Cześć, nazywam się Bartek. Moja przygoda z A110 zaczęła się tak naprawdę w 2017 roku, kiedy to pierwszy raz zobaczyłem ten samochód w jakichś materiałach prasowych czy gdzieś na internecie. Od razu przypadł mi do gustu, od razu mi się spodobał, sprawiał od samego początku wrażenie auta nietuzinkowego, innego niż wszystkie. Gdzieś tam były takie opinie, że to francuskie Porsche, co nie uważam za coś złego, a raczej za komplement, bo powiedzmy sobie szczerze, jako posiadacz tego samochodu uważam, że niczego mu nie brakuje do niemieckiej konkurencji. Wręcz przeciwnie, cena tego samochodu na tle Porsche jest dużo bardziej atrakcyjna, części zamienne są dużo tańsze, opony są tańsze, zużycie jest mniejsze ze względu głównie na wagę samochodu, która tam 1100 kilo, to jest 300 kilo minimum, 300 kilo mniej niż Porsche, więc to wpływa na warunki i koszty eksploatacji samochodu. Po odebraniu samochodu rok temu przejeździłem 1000 km w warunkach drogowych, no i pojechałem na pierwszy przegląd. Wymieniliśmy oleje, a kosztowało to chyba około 1000 zł, więc tak naprawdę w skali zakupu samochodu nic. No i od razu zacząłem jeździć po torze. Na torze zrobiłem 3000 km i auto wylądowało na ponownej wymianie oleju. Trzeba było wymienić klocki i tarcze z przodu. To wynikało też trochę z mojego zaniedbania, być może te tarcze się dało uratować. Natomiast koszt kompletu tarcz i klocków zamyka się z wymianą na poziomie chyba 4000, więc znowu, jeżeli chodzi o samochód przeznaczony na tor, jest to bardzo przyzwoity wydatek. Co do samej eksploatacji, auto jest lekkie. Dzisiaj jesteśmy po trzech 20-minutowych sesjach. 100 km przejechane, spalone mniej więcej 30 litrów paliwa. Także sami ocencie, wydaje mi się bardzo przyzwoicie na tle konkurencji. Samochodu sporadycznie używam na co dzień. Wielu dziennikarzy motoryzacyjnych twierdzi, że Alpine A110S nie da się użytkować na co dzień ze względu na niewygodne fotele, ze względu na zbyt twarde zawieszenie. Ci, którzy to auto mają, wiedzą, że jest to nieprawda i chyba nikt się nie zgadza z tymi też dziennikarzami, ponieważ fotele kubełkowe w tym samochodzie są dużo bardziej wygodne niż fotele w standardowej wersji GT.
Organizacja generalnie Trackmasters i Alpine Challenge stoi na naprawdę wysokim poziomie, także zapraszam wszystkich do udziału i w sumie trochę smutne jest to, że jest nas chyba tylko 8 właścicieli Alpine na chyba 200 samochodów poruszających się po Polsce, także no, wypadałoby, żeby chociaż te 10-15% wzięło udział w Alpine Challenge, do czego szczerze zachęcam i polecam.